Surprise!
Charlie, widać, że nie bardzo się starałeś. To nie jest dobre. No ale Jess wykonała świetną robotę. Nie wiedziałem, że jesteś taką artystką. Zak, o co chodzi z tymi bazgrołami? Nawet dziecko potrafi to zrobić lepiej. Bazgroły? Co? Gdzie jest mój rysunek? Zostałem wrobiony! Jess go ukradła. Nie wierz mu, jest o mnie po prostu zazdrosny. To przecież oczywiste. Jess, gratulacje, wygrałaś tę rundę. Pieniądze są twoje. Tak? Więc pospiesz się i oddaj mi mój sejf. Moje pieniążki. Zaraz, a gdzie jest klucz? Jak mam go otworzyć? Ja mam klucz. Ale waszą nagrodą przecież był sejf. Muszę lecieć, żegnajcie. Powiedz, że to żart. Kurczę, <laughs> Jess została oszukana.